Na GTA 5 w wersji PC musimy jeszcze trochę poczekać, a co za tym idzie, GTA Online również pozostaje póki co niedostępne. Jedynie gracze posiadający konsolę mogą się pobawić, dlatego też my dzisiaj w szybki sposób spojrzymy na grę, której beta wyszła niedawno i no cóż, ma być podobno konkurencją dla APB, chociaż ja nazwałbym Triad Wars po moich przejściach raczej miernym zapychaczem. Jest fajna historia, niezły pierwowzór, ale... a zresztą, zaraz dowiecie się wszystkiego. Ja jestem Xaorus, kłaniam się nisko i lecimy z materiałem. Triad Wars to Sleeping Dogs w świecie MMO. Tylko nie bierzcie tego dosłownie, bo samo stwierdzenie jest gigantycznym naciągnięciem. Sleeping Dogs i Triad Wars mają niewiele wspólnego. Poza klimatem i kilkoma szczegółami nasza produkcja pozostaje raczej mierną rozrywką. Zacznijmy jednak od kreacji postaci, a ją wybieramy spośród trzech gangów. Są to Xingwu, na których zdecydowałem się osobiście, 18K i Son of Yi. Kolejnym etapem jest wybór outfitu, który jednak możemy zmieniać podczas gry, i wybór nicku. To tyle, czas więc wejść do świata gry. A tutaj pierwszy rzut oka rokuje całkiem pozytywny produkt. Ogromne miasta, masa obiektów poruszających się i niezła oprawa graficzna, biorąc pod uwagę naprawdę niskie wymagania systemu. Wszystko wygląda nieźle, ludzie tłoczą się po ulicach, otaczają nas wieżowce, system dnia i nocy zaimplementowany, ogólnie rzecz biorąc Hongkong pełną gębą. Mapa również jest stosunkowo duża, a kolejne lokacje będą odblokowywane stopniowo z postępem w grze. Jako że mamy również pełną dowolność w naszych poczynaniach, możemy wpaść na parking, zjeść coś, zrobić wypad do sklepu z ciuchami, czy nawet do szpitala slash policji. Jednak najpierw wypada zrobić samouczek, który wprowadzi nas w podstawowe zasady rozgrywki. Po nim jednak człowiek zaczyna robić się ciekawski i sam zagląda w poszczególne miejsca Hongkongu, a tutaj ech. Zacznijmy może od monotonii. Jako gangster wiadomo, wbijamy na chatę wrogim draniom z przeciwnych klanów i robimy rozwałkę. No to wsiadamy do naszej podróbki Range Rovera, którą zdobywamy na początku i ciśniemy po wyznaczonej trasie do kryjówki oponenta. Ilekroć robiłem tą misję, zabijając różnych gości, szablon wyglądał następująco. Przed kryjówką stoi trzech zidiociałych osiłków bez jakiejkolwiek inteligencji, którzy dają się potrącić autem bez żadnego ale i nawet gdy stoję, mają problem z otwarciem drzwi w moim Range Roverze. Następnie przechodzimy do jakiejś dziury, tam zabijemy dwie grupki gości z pistoletem bądź naparzających pięściami i wchodzimy do wejścia na prywatny ogród. Tam kolejnych 6 bądź 8 typów, których zabijamy strzałem w bańkę, wpadamy pod budynek szefa, zabijamy grupkę siedzącą obok windy, wbijamy do windy, przy okazji zaliczając jedną i tą samą scenkę w stylu jaki to ja groźny nie jestem i zaczynamy zabijać przydupasów szefa, aby tylko wyciągnąć pistolet, a oni już nie wiedzą, co robić. Szef natomiast, który swoją drogą prawie zawsze wygląda tak samo, siedzi na balkonie i jak dostanie w ryja, to pozamiatane. Na całą akcję mamy około 5 minut wyznaczonych przez stoper. Uwierzcie mi, zrobicie kilka takich rajdów i będziecie całość cykać w max 3 minuty. Takie misje to totalne dno, a robi się ich nieskończenie wiele. Poza tym na mapie mamy zaznaczone misje typu dostarcz paczkę, jakiś pościg i tak dalej. Nic ambitnego, co jakoś urzeka gracza. Przejdźmy jednak do samego sterowania, a to swoją drogą też jest mocno średnie. W walce brakowało mi jakiegoś motywu skradania, a myślę, że grając jeden przeciwko kilku wypadałoby wprowadzić element zaskoczenia.
Tutaj tego nie ma, ale w sumie po co, skoro zabijamy bałwanów, którzy nawet dopaść nas nie potrafią. Podczas batalii mamy jednak kilka faktycznie efektownych kombinacji, jak przykładowo wyskok z pojazdu w zwolnionym tempie lub iście filmowe akcje z odbiciem od ściany i trzymaniem zakładnika, ale ech. Wykonywanie tego jest średnio przyjemne, czy to na padzie, czy na klawiaturze. Jazda autem bądź motorem również pozostawia wiele do życzenia. Range Rover to nie kartonowe pudełko, to ma napęd na 4 koła, a nasz zasuwa, jakby ważył 1/10 faktycznej masy auta, ślizga się jak po mydle i jest kompletnie pozbawiony fizyki. Motor natomiast z jednej strony znowu jakieś nieporozumienie, bo jazda na tylnym kole z wciśniętym hamulcem i kręcąc piruety jest niemożliwa, ale zostałem mistrzem akrobacji i wygłupiać się na tej zabawce lubiłem. Przechodząc dalej, warto wspomnieć, że w grze mamy prywatny skrawek terenu, który stopniowo rozwijamy. Ludzie u nas pracujący robią nam hajs, za który kupujemy kolejne ulepszenia i tak dalej, i tak dalej. Całość działa jak przeglądarkowa strategia. Zaznaczamy, co chcemy, akceptujemy i dana rzecz robi się nam jakiś czas. Mamy również dość ciekawy system rozwoju postaci, gdzie otrzymane cechy osobiste i gangowe możemy rozwijać, zyskując kolejne, lepsze parametry konkretnej dziedziny. Jest sklep, są achievementy. W sumie gdyby ten produkt rozwinąć, to może coś z tego by wyszło. Ale, ale, ale. Jest jedna przeszkoda, która zabija kompletnie zabawę. Zauważyliście pewnie, że nie powiedziałem nic o interakcji z graczami, bo wiecie co? Triad Wars to nie jest tylko naciągany Sleeping Dogs, ale to również mocno naciągane MMO. Tutaj nie spotkamy innych graczy, bo ich nie ma. Gra singlowa z rankingiem ogólnoserwerowym, żeby móc porównać swoje wyniki. Po co coś takiego robić w ogóle? Nie mam kompletnie pojęcia. Jak chcę sobie pograć w singla, to pogram, a sztuczne napędzanie zabawy rankingiem w tak nudnej grze nic nie da. Jedyne, co w Triad Wars działa, to jazda autem po ludziach, chociaż to raczej śmiech przez łzy. Koncepcja całkiem niezła, ale wykonanie denne. 2 na 10. Jak tam wasze wrażenia? Gracie jeszcze w Triad Wars, czy jednak zostajecie przy APB, oczekując na GTA Online? Dajcie znać, a tymczasem pozostawcie suba, łapę i trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Pa pa!